Witam cię, młody odkrywco, dzisiaj wracamy do naszej ewolucji nie ma końca. Ty zostaw łapeczkę w górę i napisz na przykład hashtag dinozaur, bo będziemy dziś dinozaurami się zajmowali. Fajnie jakbyś napisał hashtag dinozaur, naprawdę. Ej, no i słuchajcie, tutaj pofarmiłem troszeczkę, no nie? I mamy tutaj prawie sto bilionów. Za chwilę będziemy mieli sto bilionów. Wy... W tym momencie mamy sto bilionów, nie zebrałem coś i no, no dobra, nieważne. Kupimy sobie ssaki, słuchajcie, mamy króliki w naszych... Jezu, ten biedny królik w tym wszystkim, co tutaj się dzieje. Możemy też naczelnych zrobić, no nie? I dzięki temu, bo ja bym chciał, wiecie, ja bym chciał... Możemy małpę zrobić, dobra, może nie teraz, chwila, stop, dobra. Zęby ssaków, no nie? I w miarę jak zmieniała się dieta ssaków, powstawały bardziej złożone, wyspecjalizowane zęby. Tak jest, tak właśnie trzeba, łono, mamy łono, jeszcze by chronić się przed pasożytami, niektóre organizmy wykształciły ży żyworodność. Tak jest, mamy jeszcze łono, moi kochani, i mózg ssaków zróbmy. Będziemy bardziej wydajniejsi, bo mamy mózg ssaków. I włosy też możemy. Tak, i jeszcze włosy robimy. I dobra, i lećmy do dinozaurów tak właściwie. Czy ja mogę to zupgrade... Ta, ja mogę ich zupgrade'ować. O, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. I dobra, i teraz wracamy sobie do tego. O, i gdzie, gdzie? Aha, no okej, to myślałem, że wy się tu pojawicie, a wy się nie pojawiliście tutaj. Tak, nie, nie pojawiły się, no nie, najgorzej. Dobra, szybko to sfarmy sobie, szybko sfarmy te muszelki i tak dalej. Sprawdźmy, jak ten, mamy trzydzieści pięć tysięcy ich zebrać. Wow, to jest od groma, naprawdę, to jest... To jest dużo, no nie, więc iks de, dobra, zbierzmy ich. O, co ja zrobiłem? Co, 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 co ja zrobiłem? Użyj mutagenu, aby ulepszyć cechy ewolucyjne. Co? Ej, coś nacisnąłem, nie? Jakiś kamyczek. O, dostaliśmy za zrobienie questa tego, okej, i teraz kupujemy Ornithischia. Ej, o, to jest roślinożerca, dwunożny. Dobra, kupmy, kupmy go w takim razie, odkryjmy go przede wszystkim, słuchajcie, odkryjmy go. Ornithischia. A okej, czyli ty wyglądasz tak sobie. Ej, tu się pojawił drugi już, ej, ale kozak, no nie? I, i ty sobie, okej, ty sobie tak wyglądasz, spoko, dobra. I ty jesteś pierwszy, ty, pierwszy coś tam, no okej. Okay. No dobra, okej. I ich mamy kupić dwadzieścia pięć, to kupmy ich tak szybciutko, raz, dwa, trzy. Uuu, możemy kupić jakąś miednicę, jak to mam <laughs> upgrade'ować? Ale czas na stegozaura, słuchajcie, mamy stegozaura, no i z tego to już, jak on głupio wygląda. No i tego już kojarzę z gier typu Ark, Pix Ark i tak dalej. No i ogólnie z tego, no po prostu się go kojarzy gdzieś tam z książek i tak dalej. Fajnie, mamy stegozaura, super, rozwi- rozwija się nasza tutaj kraina, pokaż się. Pokaż się, kto jest ładny, no nie mogę cię zoomować bardziej, ale lipa. Musimy zrobić w ogóle te, tego questa na dwadzieścia pięć tych cośków, więc właśnie zrobiliśmy go, tu rozbijamy i mamy, okej, i odblokowaliśmy miednicę i teraz możemy to ulepszyć. Dobra, aha, i to automatycznie mi teraz zbiera, okej, kozak. Dobra, bo musimy zebrać w ogóle trzydzieści pięć tysięcy, żeby stało się coś więcej. I teraz możemy otworzyć znów skamielinę. I mamy, okej, dostaliśmy jeden ten cacuszkowiec, okej.
Ło, asteroida! Ej, asteroidę wzywa, wzywamy asteroidę? Ej, dobra, wzy-, wzywamy asteroidę. Czy jesteś gotowa, aby uruchomić zdarzenie wyginięcia? Drzewo ewolucyjne zostanie zestartowane, zachowa jednak wszystkie swoje... Dobra, go! Robimy, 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 jak to się nazywa? Robimy... E... Ło, jest, spadł, spadł meteor! I, a, to tyle, tak? Okej, dobra, a. Ja myślałem, że on wal, no ja myślałem, że ten, no wiecie, jakby... Jak niefortunnie, ale ich życie jest niezbędne do naszych badań. Wróć do pracy nad nową sekwencją renderowania. Okej. Czy dostaliśmy te specjalne punkty? Tak, super. Ej, ale kozak, bo teraz to automatycznie mi w ogóle e, robi tych. On mi to mija... Uuu. Generalnie powtarzamy to samo, ale ja bym chciał więcej tych dinozaurów dostać, szczerze mówiąc, więc liczę na to, że je dostanę. Tak, mamy anty, antylozaura teraz odblokowanego, w sensie, że możemy go kupić. E, no i jak najbardziej, słuchajcie, kupujemy antylozaura. No, pa-, pokaż się. Pokaż, jaki ty swal, ale ty super jesteś, ja uwielbiam te dinozaury, są fajne, naprawdę. Ej, udało mi się odblokować tego cacuszkowca tutaj, nie? I teraz oni też sami się w ogóle robią, więc super w ogóle. E, tutaj, o, dostaliśmy coś jeszcze, jako jeden punkt z tego, okej, czyli z tych... Warto robić te zadania, powiem wam, no, warto, warto, dobra, teraz do... No jeszcze kilka nam brakuje, dobra, pyk, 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 ro-, robimy, anty... W ogóle ant-, anty nam dają, e, antyklo-, antyklozaury, Jezu. Dają nam dwanaście tysięcy, to jest sporo. I jeszcze jeden i mamy, my mamy tego, ten kamyczek, no nie, okej, mutagen ten... E, Okej, dostaliśmy antygen, jakby to nas jakoś mega nie rajcuje. Rajcuje nas teraz zrobienie tych z tego zebranie, tak. Teraz możemy sobie w ogóle ulepszyć miednicę tą, no nie, dzięki temu. No i dzięki temu od razu szybciej to nam leci. Ej, genialne, super, super. I teraz musimy tylko jeszcze jed, jeszcze dwa anty, ant, ankylozaury, ankylo zebrać. Dobra, zbieramy. Otwieramy to i musimy zebrać półtora miliona tylko. To chyba jest mało. No i po zrobieniu tych wszystkich rzeczy, słuchajcie, znów lecimy z asteroidą i dzięki temu e, wszystko e, wybucha. Bang. Ej, możemy odblokować ogon tak właściwie, no nie, więc lecimy i tas... Aha, to dostaliśmy ogon i dostaliśmy zbroi jeszcze, w sumie trochę X D. E, trochę X D, możemy triceratopsy w końcu odblokować, słuchajcie. I przynajmniej ankylozaury już same się tutaj robią i to bardzo mnie to cieszy, ponieważ to bardzo, bardzo ułatwia nam e, życie w tym momencie. Bardzo nam ułatwia życie, bo nie muszę tego klikać, no nie? Więc to jest już o wiele, wiele szybciej, chcia-, znaczy lepiej. Ja bym chciał tą jeszcze zbroję, nie powiem, fajnie byłoby tą zbroję dostać, e, ale no coś tak e, biednie nam idzie to na razie. Jej, udało nam się zbroję odblokować, tak jest, tak się żyje, słuchajcie, tak się robi hip-hop. I w ogóle możemy odblokować miednicę i mamy razy dwa prędkość w ogóle teraz. I kość pierwotną na kolejny poziom. Ej, super, bardzo dobrze nam idzie i teraz musimy Triceratopsa wykupić i dzięki temu mamy Triceratopsika. O to chodzi, moi kochani, o to chodzi. Roślinożerca z późnej kredy Triceratops miał na twarzy trzy rogi obronne i dużą falowaną kość. Mamy trzy te cacuszkowce do otwarcia, słuchajcie. W pierwszym mamy mutageny, mamy te dodatkowe rzeczy, ale robimy ten, ale robimy openingi, nie? Ale tu openingi lecą, lecą twarde openingi, dobra, super. Mamy tutaj kolejne ulepszenia, a tutaj mamy mutagen, coś tam do... O, super, ponieważ mamy zbroję, słuchajcie. Mua. Zbroję i meteor, kolejny meteor. Jestem ciekaw, kiedy dojdziemy do T-Rexa. Bardzo chciałbym do, dojść do T-Rexa w tym odcinku. I boom! Woo! To teraz obczajcie motyw, że kupujemy pterozaura, kupujemy pterka, latający ptako dinozaur w końcu. Patrzcie na naszego pterka, jaki, jaki ty słodki jesteś, o gościu. Został nam jeszcze jeden do kupienia i kupujemy, moi kochani. Możemy znów zrobić tak, że e, ziemia wybuchnie i w ten oto sposób wybucha, bęk, e, wybucha znowu i znów się historia powtarza. No i tak to się, słuchajcie, żyje na tej wsi. No nie, tak właśnie w ten oto sposób. E, przynajmniej wy nie musicie tego robić, to jest jakiś tam plus, nie? O, w ogóle możemy ogon sobie zupgrade'ować i dzięki temu mamy prędkość razy dwa i to jest super. Możemy Triceratopsa już kupić, e, co też jest bardzo, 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 bardzo mega fajne. E, no i tak naprawdę za chwileczkę będziemy mogli kupić sobie pterodaktyla pierwszego, którego jeszcze musimy klikać niestety. No dobra, moi kochani, słuchajcie, sprawa wygląda tak. Odbloko- odblokowaliśmy między... E, między, między chwilą plezjozaura, słuchajcie, czym jest plezjozaur? Jest to potwór z Loch Ness, najlepiej powiedzieć. Patrzcie, jaki szczęśliwy dinozaur, o, jaki szczęśliwy dinozaur, jeszcze nie wiesz, jak meteor na niego spadnie, no nie, <laughs> czy coś. No, w każdym razie odblokowaliśmy właśnie tutaj plezjozaura, liczyłem na to, że uda mi się jakiegoś T-Rexa wam odblokować, e, czy coś takiego, niestety jest tym problem. Jest tym problem, ponieważ kurde, strasznie tutaj trzeba mnóstwo, mnóstwo, słuchajcie, czasu poświęcać, aby wymaksować tutaj to. Ja powiem wam szczerze, że już co najmniej półtorej godziny siedzę nad tym <laughs> wszystkim, żeby wam pokazać, więc liczę na to, że pamiętacie hashtag ewolucja, czy tam hashtag dinozaur, już nie pamiętam. Możesz napisać cokolwiek tak naprawdę, no nie? E, no i tutaj sobie ulepszamy tutaj wszystko, prawda? Tu są też, jak w ogóle musimy zrobić zdjęcie stegozaurowi. E, czekajcie, stegozaur, o pyk, e, e, nie, przepraszam, to, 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 to jest stegozaur. E, py, nie, Jezu, nie to, halo, halo, nie to, teraz zdjęcie, pyk, zdjęcie zrób, pyk, jest, mamy dwa stegozaury zrobione, dziękuję, tak się robi właśnie zdjęcia dinozaurom i tutaj odblokowujemy dodatkowe rzeczy dzięki temu. E, dzięki temu również co możemy tu zrobić? No obecnie nic już tu nie możemy zrobić, no nie, e, plezjozaury też już same działają, no i w sumie to będzie tyle, moi kochani, ja wam dziękuję za uwagę, tu macie poprzednie filmy, cześć, nara, pa, kocha was, mua, buziaczki, hej.